Ale, ale hej, cześć, dzień dobry, to jest y, y, film z Fortnite'a i jak widzicie, ze mną jest Warnia osiemnaście, przywitaj się.
Siem- Siemaneczko.
Jak widzicie, w prawym górnym rogu jest liczba tysiąc sto. Jeden dzień do końca sezonu, nagrywamy oczywiście event, bo czemu nie? Więc ta liczba, wiecie, co, co z nią się robi. Tutaj taki magiczny przycisk o nazwie Zdobądź karnet bojowy. Klikamy sobie go i dzisiaj będzie opening z całego karnetu, prawda?
Tak.
No. <laughs> Jezu, jakie to było cringe'owe. To! E, dobra. Kupujemy karnecik. I w następnym sezonie też będzie na karnet. O Boże, ja będę miał Winuma. Mm-mm.
Chciałem ci jeszcze przypomnieć, że z tego karnetu e, jest tysiąc fałdolców.
No.
Więc następne piętnaście
tysiąc pięćset dokładniej. Czekaj, nie jestem pewny, przeliczmy. Ile dostanę z tego, yy, z tego takiego premium karnetu? sto, dwieście, trzysta, czterysta, pięćset, sześćset, siedemset, osiemset, dziewięćset, tysiąc, tysiąc dziesięć. Okej, około tysiąc dziesięć, tysiąc dwieście fałdolców. Dobra, zdobądź karnet bojowy, kup karnet bojowy i potwierdź zakup. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem i łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej takich filmów. Dobra. Mamy w magiczny sposób. Już tutaj będziemy mieć w ogóle królową sześcianów, więc będziemy nią grać na y, tym. I w końcu można zużyć te sześćset czterdzieści jeden gwiazdek, które się tu marnują. O Boże, to będzie, to będą najpiękniejsze moje wydane gwiazdki w życiu. Oczywiście kupujemy wszystko, no bo co ja się będę ograniczał. Jestem bogaty. Hie, hie, hie. Hie. Ale co trzeba... Dobra, w ogóle dziwne, bo trzeba było mieć premium, pa, y, premium pasa, aby dostać Co jest? Aby dostać tam yy, ekran wczytywania. To w tamtym sezonie powinien, to w ogóle były za darmo. Okej, i dostaniemy rysunkową rybkę, więc moja pierwsza ryba. Więc poggers. Dobra, walić to. Kupujemy jakieś kajlofy. Lub nie kajlofy. Albo dobra, widzowie, zróbmy najpierw tak, że bierze, bierzemy wszystkie fałdolce z karnetu. Yy, zobaczymy, ile to wszystko będzie. A później będziemy się bawić w te drugie rzeczy. Te takie, wiecie, spadania, yy, inne, nie inne rzeczy. Nie no. W ogóle ja się, yy, wiesz z jakiego skina w ogóle się nie cieszę w tym sezonie?
No.
Z tego jednorożca. Ten jednorożec jest po prostu do bana. To musisz przyznać, no przecież to, to, to jak ja bym jadł płatki se z mlekiem i se oglądał jakiś film i zobaczyłbym, jak jakiś chłop wykonuje ty, y, tą postacią tą emotkę, y, jak on sypie te płatki kolorowe, to ja bym się chyba zżygał.
No.
Serio. Przecież to jest...
Czekaj.
No.
Mm.
Czekam.
Wejdź na chwilę do lobby.
Ale jak do lobby?
Znaczy, no... Tam, gdzie widzisz swojego skina.
No. Choć dziś nie nazywasz się moim kolegą. Na szczęście nie widziałem, jak tańczy z tej emo... Powiedzieć ci coś?
No.
Na szczęście, że nie jadłem w tym momencie płatków z mlekiem.
Ja jadę dzisiaj na kolację.
Jezus Maria. Za jakie grzechy? tysiąc trzysta piętnaście, okej. pięćdziesiąt. Dobra, będzie fajnie na karnecie.
Na następny będzie. Już następnego będzie jeszcze następny.
No, wystarczy wydać na tą grę, widzowie, yy, czterdzieści złotych i jesteś, chłopie, ustawiony do końca życia.
Nawet trzydzieści dwa.
No teraz trzydzieści dwa. Ile my mamy jeszcze gwiazdek? pięćset. A ty ile miałeś wszystkich... Ile ty miałeś gwiazdek? Yy, czekaj.
Wszystkich miałem czterysta czterdzieści sześć chyba.
I starczyło ci na cały karnet?
Tak, jeszcze na cały mi starczyło ten dodatkowy. Jak ty miałeś, miałeś, nie wiem, jak tam sześćset, no?
sześćset czterdzieści.
Tak, to to by wystarczyło na pewno na ten dodatkowy jeszcze.
Okej.
Jakby z tymi... No, tak.
Yy, w sensie z takimi dodatkowymi stylami.
Tak, tak.
A, to fajne. No właśnie, bo tutaj w ogóle nie było żadnego skinka. Dziwne. A tutaj już mamy skinka. O kurde. Trochę długo się odbiera cały karnet.
O, wreszcie mi się, mi, mi się połowa tego nie chciało odbierać już nawet.
A dla moich widzów ja zrobię wszystko. Co jest? Dobra, nie wiem, zeszła mi na magii Magic Trick gałka. No ale dobra, nie wnikam. Kupiłem już całe cztery, jeszcze niecałe cztery strony, a zostało mi jeszcze czterysta pięćdziesiąt gwiazdek. Pokekers.
Mhm.
A widzowie, w następnym sezonie też robimy taki opening, jakby coś. Że najpierw setny level, a potem... Weź, człowieku, nawet nie pytaj. Co? Dostanę dwa skiny? A nie, dobra. Już myślałem. Mm. Nie. Zrobiłem najgorszą rzecz, jaką mogłem zrobić na świecie.
Co zrobiłeś?
Kupiłem kilo w tego... Yy, tego. Tego jednorożca.
Tej małpy? A.
Nie. Nie, no jeszcze kupiłem jego sztandar. Co ja robię ze swoim życiem?
Nie, to ja widzę, że ty tam się fajnie bawisz.
No wiem.
Boże. Weź. Boże, z takim bólem serca kupuję tego skina. W ogóle, jak w ogóle, jak on się nazywa? Fabio Liśniąco grzy...
Śniąco grzyby.
Liśniąco grzywy, no. Nie mogli po prostu napisać jednorożec?
A wiesz co?
No.
Ale wiesz, to jest koń. To jest koń bardziej wygląda.
Koń z, koń z rogiem.
Ja wiem. <laughs>
Chyba w krainie bajek. No. Emotka, której oczywiście w ogóle nie będę używał.
A wiesz, coś inna? Wiesz coś inna?
No.
Że odblokujesz cały karnet i ten
No.
jak wbijesz się do bojowy, to się ci nie.
Serio?
No.
Czemu? Wow! E, się kupiło ten drugi styl do tej babki. Ona się chyba ko... Boże! Ten jednorożec, wiesz, wie, ty widziałeś jak, jaki on ma bez... brzydki ekran wczytywania? Przecież to jest Fortnite po operacji plastycznej. Dobra, najgorsze już mamy za sobą, więc... No. To jest najważniejsze, że... Że tego pajaca mamy już z głowy.
No super.
Można działać. Tobie się w połowie nie chce, jak ja już na siódmej stronie jestem. A na której stronie ci się już nie chciało tego odblokowywać? Halo?
Halo.
No na której stronie ci się nie chciało już tego odblokowywać?
Mi się nie chciało jeszcze jakoś na... Nie wiem, piątej czy szóstej.
Jak ja na ósmej mi się dalej jeszcze chce. To widzicie teraz, widzowie, kto ma y, mocniejszą psychę. By the way. Ja pier papier, tutaj kilof kosztuje praktycznie tyle samo, ile skin.
Jezu, ja potem, ja potem wszystkim, ja, ja nie, ja chyba nie chcę otwierać mojej szafki, serio. Jak tam miliard rzeczy będzie nowych. No ale widzowie, zobaczycie to, co się później dzieje. Zobaczycie, jak mi internet wywala w, in, w inną orbitę.
Na pewno mi się stanie jakoś.
Ja pierpa... Nie, wiesz co ja właśnie odkryłem? Jak tu jednym kliknięciem można odebrać wszystko.
Nie.
Serio. Jak się kliknie trójkąt, jak, jak wchodzisz na pełną stronę, klikasz trójkąt, to tam masz zbierz wszystko, strona dziesięć. Patrz, jak klikam sobie trójkąt, odbierz wszystkie nagrody za czterdzieści trzy i mam wszystko.
No Boże.
I mam Venoma.
Boże, ja się tak męczyłam tym.
<laughs> Ja też. Dobra.
No ale musisz, musisz przytrzymać y, tam, tam nie wiem, y, dorzucić całość albo coś takiego.
No.
No i to kamnąć. Tak sprawdzam, że jeśli nie będzie miał dochodzić to w tym momencie, ile jest łącznie rzeczy w karnecie.
Ale to jest oszustwo wredne. Nie. Ja pierdzielę. Jak się zdobywa królową sześcianów?
Tam miałeś zadanie jakieś chyba.
Co? Jak zadanie?
No zadania, tam zadania jakieś były. Robione.
Co? Jak zadania?
No tam zadania powiedzieliśmy.
A, tu, dobra. Ej, czemu się ja tego nie da kupić? Przetrwaj kręgi burzy, niosąc broń zbocza. Ja pierdzielę.
A, to jest łatwe.
Jakie te zadania są beznadziejne.
A musisz pięć tych burz przetrwać chyba.
Mhm, tak. Dobra, zrobię to kiedy indziej. E, o, dodatkowe nagrody w końcu. Aha.
Tylko że w tych dodatkowych nagrodach najgorsze jest to, że musisz wszystko tak kompletnie po kolei robić.
Tak, no.
Musisz całe strony omijać.
A ile jest tych stron? E, pięć, dobra. Co, odblokowałeś cały ten dodatkowy ten?
Tak. Musimy takie wszystkie złote.